Witam wszystkich. Nasz ostatni tydzień wakacji spędziliśmy w Grecji na wyspie Kos. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam hotel oraz ceny na wyspie w sklepach z pamiątkami i supermarkecie. Zostańcie z nami do końca. Zapraszamy do oglądania. Urlop spędziliśmy w hotelu Kipriotis Hippocrates. Jest to czterogwiazdkowy hotel bardzo blisko morza z kamienistą plażą. Tu mamy główne wejście do hotelu, gdzie na wstępie mamy już duże lobby i recepcję. Panie są tutaj bardzo miłe i pomocne w każdej kwestii. Bez problemu można z nimi porozmawiać i o wszystko zapytać. Chętnie doradzają. W lobby odbywają się również spotkania turystów z opiekunami z biur. W lewo od wejścia kierujemy się bezpośrednio do strefy bardziej dla relaksu. Na wprost mamy wejście na basen, a obok drugie wejście prosto do baru, który jest w pakiecie all inclusive i jest czynny od 10 rano do północy. Mamy możliwość spędzić tu czas przy drinku, siedząc w środku lub na zewnątrz przy basenie. Minusem jest fakt, że basen jest zamykany już o 18. Przy basenie jest dość dużo leżaków. Przez cały pobyt nigdy nie mieliśmy problemu ze znalezieniem miejsca dla siebie. Obok znajduje się również ogródek z restauracji. Jeżeli chodzi o sam bar, to jest spory wybór alkoholi i napojów w pakiecie all inclusive, ale ogromnym minusem jest to, że jest tu dwóch barmanów, z czego młody barman był bardzo miły i sympatyczny, za to drugi, starszy, to jego totalne przeciwieństwo. Zachowywał się tak, jakby był tam za karę, cały czas liczył na napiwki i podawał inne drinki niż te, które były zamawiane. Czytając wcześniej już opinie o tym hotelu, to już wiele osób zwracało uwagę na tego niesympatycznego barmana i niestety, ale te opinie w pełni się potwierdziły. Natomiast tuż obok mamy wejście do restauracji, która jest aktualnie jeszcze zamknięta. W pakiecie All Inclusive mamy śniadanie od 7:30 do 10:30. Śniadania są bardzo różnorodne. Jest duży wybór owoców, serów, wędlin, sosów. Mamy kilka rodzajów pieczywa, możemy również zrobić sobie tosty. Podczas śniadania dostępne są 3 rodzaje soków, kawa oraz herbata. Do wyboru mamy musli, płatki oraz różne słodkości. Możemy również zrobić sobie dowolną sałatkę ze świeżych warzyw. Dla nas dużym plusem był spory wybór ciepłych dań. Była jajecznica, omlety, jajka sadzone, pankejki, kiełbaski, bekon, fasola, bułka zapiekana w jajku oraz pomidory.
Drugim posiłkiem w pakiecie był lunch między 12:30 a 14:30. Tutaj również był ogromny wybór dań i dodatków. Mamy do wyboru kilka rodzajów serów, tradycyjne pasty, sosy, hummus, oliwki i różne dodatki warzywne, jak również sałatki już gotowe i takie do zrobienia sobie samemu. Podczas lunchu nie brakowało również dań ciepłych. Do wyboru były papryki faszerowane, warzywa na ciepło, zapiekanki, lasagne, makaron z ośmiornicą, frytki, ryż, mięso, ryby, ziemniaczki i kasze. Duży wybór ciastek, owoców i lodów. Trzecim posiłkiem jest kolacja od 18:30 do 21:00, gdzie wybór jest ogromny i bardzo zróżnicowany. To właśnie podczas kolacji mamy największy wybór dań ciepłych. Podawane są frytki, tortille, różne mięsa, sosy oraz dodatki do tortilli. Możemy skosztować lasagne, zapiekanych mini wrapów, pieczonych mięs. Jako dodatki mamy frytki, ryż, makarony, pieczone pomidory. Ilość warzyw i sałatek do wyboru jest również bardzo duża. Do tego mamy spory wybór słodkości, piwo oraz wino. Pomimo tego przez cały dzień w barze przy basenie dostępne są przekąski i lody, a podczas naszego tygodniowego pobytu w cenie mamy jedną kolację serwowaną w tawernie, gdzie podawane były typowe dania greckiej kuchni. Jeśli chodzi o obsługę w restauracji podczas posiłków, to była na najwyższym poziomie. Bardzo dbali o czystość i porządek na stolikach gości, jak i na bufecie. W hotelu codziennie odbywają się atrakcje, takie jak na przykład zajęcia gimnastyczne w basenie oraz wieczorne animacje. Zdecydowanie dużym plusem hotelu jest fakt, że mimo iż przyjechaliśmy bardzo wcześnie rano i nasz pokój nie był jeszcze dostępny, to od razu dostaliśmy opaski, a obok recepcji mogliśmy zostawić nasze bagaże w specjalnej przechowalni, a cenniejsze rzeczy mogliśmy zamknąć w szafkach na kluczyk i już od samego początku korzystać z udogodnień hotelu i relaksować się przy basenie, a pokój otrzymaliśmy około godziny 13. Nasz pokój znajdował się na trzecim piętrze. Regularnie co drugi dzień był sprzątany i wymieniane były ręczniki, co było dużym plusem. Panie sprzątające również były bardzo miłe i uprzejme. A tak wygląda nasz pokój. Na początek mamy łazienkę, która niestety ma jeden ogromny minus, a mianowicie niezbyt dobrze wyczyszczoną wannę, co bardzo niekorzystnie wpływa na naszą opinię o tym miejscu.
Później z korytarza wchodzimy już bezpośrednio do pokoju, gdzie znajduje się duże podwójne łóżko z bardzo wygodnym materacem i jedno pojedyncze. Do tego mamy dwie duże pojemne szafy, więc miejsca na rzeczy mamy mnóstwo. Dodatkowo u góry są jeszcze dwie mniejsze szafki. W pokoju znajduje się również zestaw do parzenia kawy i herbaty. Do tego jest telewizor z kilkoma polskimi kanałami, co również uznajemy za plus. Mamy również mały stolik z krzesłami i dodatkowo balkon, na którym również znajduje się stolik z krzesłami. Z balkonu widzimy restaurację hotelową oraz basen, a w oddali mamy widok na morze. A tu dodatkowo jeszcze takie małe ujęcie na basen podczas naszego wieczornego pobytu w barze. Nasze ogólne odczucia co do hotelu są jak najbardziej pozytywne, mimo kilku minusów. A teraz zapraszamy na część filmu z cenami na wyspie. Pokażemy ceny w sklepach przy deptaku w centrum oraz w supermarkecie.
Zaczynamy od takich obrazków drewnian 8 euro. Magnesiki w cenie 2 euro. Magnesy pięknie zapakowane, 3 magnesy 5 euro.
No i wybraliśmy trzy nasze magnesiki w cenie 5 euro za 3. Takie ładne. Idę płacić.
Koszulki NBA t-shirt po 25. Jest Kobe Bryant? Nie wiadomo. Jest na pewno Jordan. No. Maski i okulary po 4 jurki. A maski po 22. 22. Kapelusiki. To ważna rzecz. W Grecji 12 euro, 14,50. W różnych cenach. Idziemy dalej. Biżuteria różnego rodzaju. Takie bransoletki po 21 euro, ale ładne są. Takie wiem męskie chyba, albo i damskie po 25 euro. Tutaj jakie masz ceny?
Po 12 euro taka nieskończoność.
No.
Jeżeli chodzi o ceny w sklepie, to na przykład możemy mieć Pringlesy za 3,50 lub chipsy po 2,50. Mamy piwka po euro 20, euro 90, w zależności od tego jakie, drinki po 2,80. A tutaj takie regionalne piwka po 2,10. Możemy kupić też mocniejsze alkohole, na przykład gin za 25 euro. Niestety przy tych nie wszędzie jest cena podana. Tutaj mamy za 23. A zobaczmy ceny whisky, czy będzie. 34,40 mały Jack Daniels. Ewentualnie mamy martini szampany po 12. A tutaj mamy zwykłe martini również po 12,90. Nie jest to duży sklepik, ponieważ jest przy uliczkach targowych. No i być może dlatego też ceny są dosyć wysokie. 16,40 tutaj. Jeśli ktoś zapomni, to może sobie kupić okularki w cenie 8,50. Ewentualnie pasek do spodni za 7. Jest tu duży wybór. Są też budki w cenie 35 euro lub walizki podróżne za 45 euro. Tutaj mamy również regionalne produkty, czyli gąbeczki za 17 euro lub mniejsze za 12. Mamy też alkohole. A tu mamy różne oliwy po 8 euro, po 11, 9, w zależności od butelki i pojemności. Tutaj mamy metaksę po 6,9, po 7,80 lub dużą za 25. Dosyć duży wybór alkoholi. Tutaj również martini za 12,90, więc ceny są podobne. Likier duży za 25 zł. Ewentualnie Malibu za 23,50. Są też tańsze winka po 3 euro, gdyby ktoś preferował.
Szachy.
W jakiej cenach? 125 euro. Drewniane szafy. Są za 90, tutaj te mniejsze. Pięknie. Tutaj takie malutkie za 48, 55, 70, 80 na górze. No. Alkohola. Różnego rodzaju malutkie małpeczki. Po 7, 4,50. Jackie Daniels 5,50.
A tutaj mamy oliwy właśnie.
Oliwa 4,50.
Te duże są po 9,90.
Miody też pewnie regionalne za 7,90, 6,50. Baklawa 3,50. Bardzo lubię baklawę. Metaksa oczywiście. Nawet siedmiogwiazdkowa 6,90. Uzo. To sobie właśnie kupiłem na pamiątkę. 4,50, 3,50.
To jest za 9,50 pół litry, a to jest za 5,90.
Ale to mi się zmieści do tego, wiesz? Do mojej gablotki. Bo oczywiście kolekcjonuję alkohole.
Aha, bo tamto może być za wysokie.
Tak.
Ale muszę iść wymienić, bo to jest pęknięte.
Gdzie?
Tu pudełko jest pęknięte.
No. No. Likier. Co to jest?
Likier.
Miodowy.
Tak, z rumem.
Mhm.
Tu jest cynamonowy. Z goździkami.
I to po 6,90.
A ten jest pomarańczowy z tofi i ten idzie z nami. <laughs>
Nie chcesz.
Tak, ten idzie z nami. Jest... Podoba mi się.
Możemy również kupić kapelusze w cenie 6 euro za sztukę. Z takim wzorkiem są to kapelusze męskie, ale mamy również damskie kapelusze w cenie po 8 euro za sztukę, są również po 9 lub 12. Ceny są bardzo różne w zależności od rodzaju i wzoru. Mamy tutaj też bardzo ładne torby plażowe po 13 lub 14 euro za sztukę, jak również klapeczki w cenie 6 euro. Natomiast narzutki plażowe są po 12 euro za sztukę. Możemy również kupić bluzeczki po 4 lub po 6 euro, w zależności od wzoru. Ceny są bardzo zróżnicowane. Natomiast buty do pływania kosztują około 9 lub 10 euro. Takie charakterystyczne ręczniczki kosztują 3 euro za sztukę. Mamy tutaj również gadżety do domu. Takie przyprawniki kosztują 5 euro, natomiast pojemnik na oliwę kosztuje 9.
Znajdziemy tutaj również przyprawy, jak i słodkości. Takie słodycze kosztują 6 euro. Mamy tutaj również mnóstwo zabawek dla dzieci w cenie 3 lub 4 euro. Okulary do pływania dla dzieci kosztują 9 euro, natomiast większe rozmiary również są po 9 euro. Jeżeli chodzi o dmuchańce, to takie są po 40, zaś mniejsze po 35. Ewentualnie możemy zakupić tutaj również kółko do pływania za 17 euro. Całe maski do pływania kosztują 16, a płetwy 32 euro. Zabawki do piaskownicy kosztują 15 euro. Mamy tu również różne pamiątki, na przykład takie kubeczki kosztują 5 euro. Ewentualnie możemy zakupić również taką oliwę za 15 lub magnesy po 1 euro za sztukę. Ręczniki plażowe, takie z mapą, kosztują 10 euro, ale są również tańsze z innymi wzorami po 7. Dostaniemy tu również balsamy do opalania za 18 euro, no i okulary w cenie 6 euro za sztukę.
Były to przykładowe ceny w sklepikach przy uliczkach handlowych w centrum stolicy wyspy. Teraz czas na supermarket.
Zaczynamy. Uzo. Widzieliście, jakie są w Kos ceny w takich małych sklepikach, a tutaj praktycznie o 2 euro tańsze. Uzo. Tutaj uzo takiej ładnej 5,92, 40. Metaksa w takim sklepie pięciogwiazdkowa 21,60. Jednak supermarket duży to duży. Bols Amsterdam 12,60. Jakieś takie alkohole na pamiątkę 14,45. A wina. Wina 5 euro. Takie greckie. Tutaj mamy trochę droższe za 14. Tutaj mamy również za 5 jakieś. Nie znam się, więc jeśli to chce jakieś energetyki po 99. Red Bull większy euro 59. Monstery euro 19 i piwko puszeczka 85 centów.
Na jachcie, którym płynęliśmy, płaciliśmy 3 euro. No ale wiadomo, za koronę płaciliśmy 5, a jest tutaj po euro 45. I takie piwko to chyba u babki właśnie po 3 euro koło marketu, koło naszego hotelu.
3 euro.
A tutaj po euro 49. Więc warto przyjechać sobie zrobić zakupy. Gin w takich miejscach.
21,95.
London 21,95. Euro 03, 96 centów cola. Nestea euro 69.
Ja się nie widzę, nie wiem co to.
Woda to chyba cała zgrzewka za euro 95. Mamy oliwki. Wiadomo, Grecja, oliwki 2,85 za taki słoiczek. Za takie w worku 2 euro. 2 euro. Takie jakieś z przyprawami 2,45. Tutaj przyprawy euro 10, euro. Taki zestaw fajny na pamiątkę. Jakieś można oczywiście później zużyć. 6,85. A tak euro przyprawy. Tylko no wydaje mi się, że jest tych przypraw trochę. Takie z drewna różne rzeczy. 6,95, deski 16, 18, 50. Bardzo drogo, to mi się akurat wydaje. Cukierki takie euro 45. Woda następna 2,95. Tu mamy Pringlesy 2,20. Coca-Cola euro 85. To nawet dobra cena, taniej niż w Holandii. W Polsce nawet nie wiem. Milka czekolada po euro. Kinder euro 35. Bounty. Tak to wygląda. O, mleko 3,42 mleko. Jakieś mniejsze za euro 95 w kartonie. Jaja euro 79 za 6 sztuk. Sery już 3,85 za taki właśnie.
Jakieś serki do kanapki. 2,70, 2,80. O, tutaj jest serek fetka po 4 euro. To chyba drogo, nie? Wydaje mi się.
Ale tu masz po 3,20, 2,20.
No tutaj jakieś 2,20, no.
Różne są ceny.
W ostatni nasz wieczór na wyspie podczas spaceru trafiliśmy do genialnego sklepu w centrum miasta Kos. Jest to mały targ pod dachem, położony naprzeciwko Muzeum Archeologicznego. Mieści się w niezwykłym budynku i znajdziemy tu mnóstwo świeżych owoców, a także suszonych, między innymi morele czy figi, oraz różnego rodzaju lokalne zioła czy przyprawy. Dostaniemy tu wiele już przygotowanych produktów na prezenty lub pamiątki. Znajdziemy tu najbardziej typowe i tradycyjne produkty, takie jak miód czy oliwa z oliwek. My robimy ostatnie zakupy, a Was zapraszamy do komentowania i lajkowania naszych filmów. Już wkrótce pojawią się kolejne filmy z tej pięknej wyspy, a Wy, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to kliknijcie suba i dzwoneczek, aby ich nie przegapić. Do zobaczenia. Pa!